Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam film z wykonania elewacji na domku jednorodzinnym. Pokażę Wam też ceny wykonania takiej elewacji w cenach aktualnych, czyli z końcówki sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeżeli chodzi o ten dom jednorodzinny, ta elewacja była wykonana na początku roku w granicach marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Natomiast wysłaliśmy do wyceny jeszcze raz wszystkie materiały do hurtowni, tak żeby zobaczyć aktualne ceny na sierpień. Jeżeli chodzi o materiał, który został użyty do ocieplenia tych ścian, to był, to były tak naprawdę, <laughs> słuchajcie, dwa materiały, czyli biały styropian, czyli standardowy z lambdą zero zero czterdzieści, czyli dość budżetowy styropian, z uwagi na to, że te ceny dość mocno szalały. Natomiast część ściany jest ocieplona styropianem grafitowym z lambdą zero zero trzydzieści trzy i zaraz Wam powiem, jak to wygląda wszystko też cenowo. Jeżeli chodzi o producenta styropianu, tutaj mamy styropian YETICO, czyli jeden z takich, można powiedzieć, najbardziej popularnych styropianów. Trzyma on swoje parametry, także też polecam Wam do wykonania swoich elewacji styropian, który jest najbardziej sprawdzony tak naprawdę. Nie jest to żaden warsztatowy styropian, także YETICO tutaj trzyma jakość i te parametry, które są założone w dokumentacji, na pewno będą wykonane. Może teraz powiem Wam na temat cen styropianu, jak to aktualnie wygląda. Jeżeli chodzi o styropian z lambdą zero zero czterdzieści, aktualne ceny to jest cena, mogę Wam przytoczyć, trzysta sześć złotych za metr sześcienny. Jeżeli chodzi o styropian z lambdą zero zero trzydzieści trzy, czyli styropian grafitowy, to jest w granicach trzystu trzydziestu za metr sześcienny. Nasza elewacja jest wykonana w systemie Ceresit. Jest to jeden z bardziej popularnych systemów. Jeżeli chodzi o tego producenta, mogę go w stu procentach polecić. Oczywiście to nie jest jakaś forma reklamy. Stosowałem tynki Ceresita i cały system tak naprawdę Ceresita na kilkunastu swoich budowach, także mogę, mogę powiedzieć, że sprawuje się bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, powiedziałem Wam trochę na temat cen styropianu aktualnych, natomiast jeżeli chodzi o kleje, my zastosowaliśmy tutaj klej Z S do styropianu, natomiast do wykonania warstwy zbrojącej klej typu Z U z Ceresita. Jakie są ceny takich klejów? Worek tak naprawdę kleju Z S kosztuje w granicach dwudziestu złotych, natomiast worek kleju Z U, czyli do zatopienia siatki, kosztuje w granicach dwudziestu sześciu złotych za dwadzieścia pięć kilo. Pamiętajcie o tym, jak obliczacie sobie ilość materiałów, żeby tak naprawdę lepiej przyjąć większą ilość kleju do zatopienia siatki, czyli do, do wykonania warstwy zbrojącej, z tego względu, że ten klej też nadaje się do przyklejenia płyt styropianowych. Jeżeli Wam zostanie kleju do przyklejenia styp płyt styropianowych, no to tak naprawdę go nie wykorzystacie. On jest bardziej twardy, mniej podatny tak naprawdę do obróbki niż klej typu Z U, czyli do zatapiania siatki. Także tutaj to przemyślę, zamówcie sobie większą ilość kleju Z U, czyli do, do siatki. Podsumowując, warstwa dwudziestu centymetrów tego docieplenia na, na filmie, które, które możecie obejrzeć, składa się z styropianu, który kosztuje w granicach sześćdziesiąt jeden dwadzieścia za metr kwadratowy. Przyklejenie styropianu, koszt kleju to jest w granicach czterech złotych. Siatka, w tym momencie siatka kosztuje w granicach trzy pięćdziesiąt cztery złote, tak musimy mniej więcej kalkulować do metra kwadratowego. E, tutaj mówię o siatce o gramaturze sto sześćdziesiąt pięć gram. Jeżeli chodzi o zatopienie siatki, czyli warstwę zbrojącą, musimy policzyć w granicach pięciu złotych do metra kwadratowego. Grunt to jest w granicach cztery pięćdziesiąt pięć złotych do metra kwadratowego. Jeżeli chodzi o tynk, tutaj zastosowaliśmy tynk C T siedemdziesiąt cztery, czyli tynk silikonowy w fakturze kamyczkowej, czyli tak zwany popularny baranek. Mamy tutaj ziarno dwa milimetry. Słuchajcie, tynk C T siedemdziesiąt cztery charakteryzuje się tym, że teoretycznie ma tak zwany efekt self-clean, czyli efekt samoczyszczący. Oczywiście czas to zweryfikuje, natomiast ten tynk jest trochę droższy niż standardowy tynk silikonowy, więc zobaczymy oczywiście, na ile ta, ten cały system tutaj będzie, będzie nam działał. Teoretycznie producent deklaruje wysoką odporność na zabrudzenia, hydrofobowość i dość dużą odporność na nasiąkanie, także zobaczymy, zobaczymy oczywiście, czas to wszystko zweryfikuje. No i też ten tynk ma tak zwaną formułę, tutaj akurat się posiłkuję kartą katalogową, formułę BioProtect, czyli wysoko odporny na rozwój pleśni, grzybów i alg. I mamy zastosowaną tutaj w większości bazę, czyli w kolorze białym. Po lewej stronie możecie zobaczyć sobie tutaj kolor szary, zabarwiony w masie. Do naszego zestawienia cen dodałem koszty kołków. Jeżeli chodzi o domki jednorodzinne, teoretycznie do takich wysokości domków, czyli w granicach ośmiu do dziewięciu metrów, nie są wymagane kołkowanie, nie jest wymagane kołkowanie ścian. Natomiast ja Wam polecam, żeby jednak kołkować. To nie jest jakiś duży wydatek, natomiast na pewno to nie zaszkodzi, a, a tak naprawdę pomoże. Jeżeli chodzi o kołki, stosujemy, najlepiej stosować tak naprawdę kołki z trzpieniem metalowym. To, to też nie jest jakiś mega duży koszt. Tak naprawdę taki kołek kosztuje w granicach złoty, złoty pięćdziesiąt, długości dwadzieścia sześć centymetrów, czyli przy grubości styropianu dwudziestu centymetrów doliczamy te sześć centymetrów, około te sześć centymetrów zakotwienia w ścianę i taki kołek kosztuje, słuchajcie, około złoty pięćdziesiąt, więc przy założeniu, że stosujemy około sześciu sztuk na metr kwadratowy, to jest w granicach tam dziewięciu złotych do metra kwadratowego waszej elewacji, więc moim zdaniem to nie jest jakiś kosmiczny koszt i warto go, warto go tutaj na pewno po-. Podsumowując, ja dodałem do tego, do tego mojego zestawienia koszty jeszcze ewentualnych narożników, E, pamiętajcie, że przy oknach musimy zastos-, zastosować, e, listwy okienne i tutaj dodałem średnią cenę około piętnastu złotych do metra kwadratowego za te wszystkie, mm, dodatkowe elementy i wyszła mi cena, e, sto trzydzieści pięć złotych brutto oczywiście, e, za metr kwadratowy wykonania takiej elewacji na gotowo, plus cena robocizny. Cena robocizny to oczywiście dużo zależy tak naprawdę od, e, regionu kraju. Ja Wam mogę powiedzieć, że, e, w Lubuskim to jest kwota około stu złotych za metr kwadratowy. Oczywiście też znajdziecie poniżej stu złotych wykonawcę, natomiast warto takiego wykonawcę też zweryfikować, sprawdzić. Jeżeli jest, e, że tak powiem, z polecenia, czy, czy widzieliście też elewacje, które on wykonywał. Tak jak mówiłem, ta cena oscyluje w granicach, e, jeżeli chodzi o nasze województwo, czyli województwo lubuskie, w granicach osiemdziesięciu do stu złotych za metr kwadratowy. Natomiast też już, e, słyszałem o cenach w granicach stu pięćdziesięciu złotych. Nie dajmy się też, e, zwariować. Jeżeli chodzi o ceny wykonania elewacji, czyli ceny robocizny, moim zdaniem taka realna cena to, to do zaakceptowania to jest cena w granicach stu do stu dwudziestu złotych. Tyle, tyle byłbym w stanie, że tak powiem, prywatnie dać za, e, wykonanie elewacji. Tutaj możemy obejrzeć sobie naszą elewację już na gotowo. Ja Wam, słuchajcie, chciałem Wam też podziękować za ilość subskrypcji. Jest już, e, ponad dwa tysiące na tym kanale. Myślę, że będziemy się dalej rozwijać. Będę Wam pokazywał ciekawe filmy z moich budów. Także zapraszam do oglądania i do zobaczenia.